Jak mawiał Mark Twain, zacną rzeczą jest uczyć się, lecz jeszcze zacniejszą nauczać. Wkład, jaki każdego dnia pedagodzy wnoszą w edukację, jest wkładem w przyszłość ludzkości. Ciężar odpowiedzialności jest więc spory. Na szczęście wciąż nie brakuje osób, które decydują się na wybór drogi życiowej związanej ze szkolnictwem. W gminie Mykanów ich święto, czyli Dzień Edukacji Narodowej, obchodzono w zespole szkolno-przedszkolnym w Borownie.
Ja już w czwartej klasie szkoły podstawowej chciałem zostać nauczycielem, więc od samego początku to jest satysfakcja. Organizacja takiego Dnia Nauczyciela to dla mnie jest pełna satysfakcja. Jeszcze dodam, że w tym roku w ogóle spotkała mnie fenomenalna niespodzianka, bo niektórzy dyrektorzy mi pomogli w organizacji. Po prostu przysłali swoją obsługę. Także wielkie dzięki im za to.
Satysfakcję czuje się pewnie też spotykając swoich uczniów po latach.
No oczywiście, że tak. Tu jedna dziewczynka, która będzie dziewczynka, kelnerką, już jej córka do przedszkola chodzi, a jest w wieku mojej córki.
Dlaczego się zostaje z nauczycielem? Myślę, że to jest misja, powołanie. Praca z dziećmi jest bardzo satysfakcjonująca, przynajmniej dla mnie i myślę, że dla wszystkich moich kolegów i koleżanek, którzy pracują w szkołach.
Ktoś, kto przychodzi do tego zawodu bez pieniędzy, to w zasadzie nie ma co w nim szukać. To jest wielokrotnie powtarzane stwierdzenie: pasja, oddanie, no i duża satysfakcja, dlatego że wiąże się ona z tym, że rzadko się widzi swoje dzieło, które procentuje w przyszłości. Wykonamy jakąś rzecz i ona jest, ale tutaj te dzieciaki się rozwijają i ta praca włożona daje olbrzymią satysfakcję, że po paru latach przychodzą niejednokrotnie dzieci, a nawet wnuki do tego samego nauczyciela i widzi swój efekt, że wyrośnie naprawdę na porządnych ludzi.
Podczas uroczystości wójt gminy Mykanów Dariusz Pomada wręczył nagrody wójta wyróżniającym się nauczycielom i pracownikom obsługi oraz pogratulował awansu zawodowego nauczycielom. Nie mniej istotna była jednak integracja środowiska z całej gminy, dająca okazję do wymiany doświadczeń i wzruszających wspomnień.
Zawód pasja, zawód, który wymaga nieustannego doskonalenia, patrzenia, ale wymaga empatii. Wszyscy nauczyciele starają się podążać za zmianami, zmian bardzo wiele, ale zmiany to jedno, a patrzenie na dobro dziecka to drugie. I staramy się, jak patrzymy na zawód nauczyciela, to widzimy to, że nauczyciele mądrze, dobrze starają się wybierać swój proces drogi zawodowej, swój proces doskonalenia zawodowego, tak aby wspierać dzieci. Świat pędzi do przodu, problemów przybywa, ale staramy sobie jak najlepiej z tym poradzić, tak żeby dzieci były uśmiechnięte, z chęcią chciały przychodzić do szkoły.
Ja miałem to szczęście trafić na bardzo dobrych nauczycieli.
Zawsze się wzruszam, jak o tym mówię. <laughs> Moja pierwsza nauczycielka, pani Lisowska z Radoskowa, to wspaniały nauczyciel, bardzo oddany. Jeszcze cieszy się wnukami. Mam tutaj też na sali jeszcze jest pani Mróz, która przygotowała mnie do olimpiad matematycznych, wspaniały nauczyciel, bardzo oddany pedagog. I jest jeszcze kilku innych, którzy nam w podstawówce tutaj w Radoskowie, w Mykanowie też mnie uczyli. I cieszę się, że mogę się z nimi dzisiaj spotkać.
Gminny Dzień Nauczyciela nie po raz pierwszy świętowano w Borownie. Dyrekcja tutejszej placówki podkreśla, że było to możliwe dzięki dużemu wsparciu ze strony innych placówek oświatowych z terenu gminy Mykanów.